Się wyrabiało z kamienicą, to jest nieporozumienie.
Dla szesnastu mieszkańców kamienicy przy ulicy Rybaki to była ciężka noc.
Dla nas to był normalny cios.
Braliśmy tylko to, co było najbardziej potrzebne.
Kamienica jest w fatalnym stanie. W piwnicy osunął się strop.
Pękła rura u sąsiadki na parterze. Zalało to do piwnicy, no i od tego zaczęły się walić cegły.
Inspektor budowlany zarządził ewakuację.
Ten budynek nie nadaje się do bezpiecznego użytkowania.
Cztery rodziny zostały przewiezione do ośrodka w Chybach i hotelu przy Łozowej. Tymczasem na noc wejście do kamienicy zostało zabite deskami. Rano mieszkańcy przyszli zabrać resztę swoich rzeczy.
Idziemy. Idziemy.
Idziemy otwierać.
Idziemy. To, co, co jeszcze jest nam najbardziej potrzebne, reszta nasze rzeczy, nasze środki, chemię.
Lokatorzy uskarżają się, że kamienica była bardzo zaniedbana.
Nic nie było też remontowane, to się wszystko zużywa. Te, te chaty mają sto pięćdziesiąt lat, a tu remontu nie było wcale prawie.
To, co było zrobione, sam każdy indywidualnie co coś zrobił, to też tak było.
Choć administracja twierdzi, że remonty przeprowadzała.
Dach jest zrobiony, prąd jest zrobiony, woda jest zrobiona nowa, całkiem.
Okazuje się, że inspektor budowlany już w kwietniu ubiegłego roku nakazał właścicielowi remont kamienicy.
Naprawienie tego budynku w znacznym zakresie, w taki sposób, aby był bezpieczny dla jego użytkowników.
Ten nie został przeprowadzony.
Właściciel tej kamienicy w związku z tym złożył skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, który uchylił dwie decyzje nadzoru budowlanego.
Niewyremontowana kamienica cały czas była zamieszkana. Rodziny mają wyroki eksmisyjne. Kancelaria prawna administratora kamienicy tłumaczy to tak.
Wyroki eksmisyjne zapadały do dwa tysiące piątego roku i od tego czasu na e, gminie miasto Poznań ciążył obowiązek wskazania tym osobom lokali socjalnych i przesiedlenia tych osób do lokali socjalnych. Niestety gmina tego obowiązku nie realizowała i dlatego i tylko dlatego te osoby tam e, mieszkały.
Mieszkania socjalne powinno udostępnić miasto, a tych brakuje. Dlatego teraz to miasto pokryje koszty pobytu rodzin w hotelach.
Koszty ponosi miasto Poznań. Myślę, że w Chybach do trzech miesięcy, w hotelu na Łozowej myślę, że tak samo. Natomiast nie jestem tego pewna, musiałabym to ustalić.
Urzędnicy nie wiedzą również, co po tym okresie będzie działo się z mieszkańcami. Decyzja w sprawie kamienicy jeszcze nie zapadła. Właściciel chce ją przeznaczyć do rozbiórki, ale wszystko zależy od decyzji inspektora budowlanego. Katarzyna Wala, Puls Dnia.